Pożegnaj się z mrowieniem w dłoniach i słabymi nogami dzięki tym 9 przekąskom bogatym w kolagen, które na pewno pokochasz. Czy wiedziałeś, że mrowienie w dłoniach, osłabienie nóg, a nawet bóle stawów mogą być pierwszym sygnałem, że twój organizm przestał produkować kolagen tak jak dawniej? Po 60. roku życia dzieje się to po cichu i może otworzyć drogę do artrozy, neuropatii i utraty mobilności, nawet u osób, które odżywiają się zdrowo. Jednak niewielu wie, że rozwiązanie nie leży w drogich suplementach, lecz w prostych produktach, które mamy w swojej kuchni. Nazywam się dr Józef Nowak i dziś na podstawie najnowszych badań naukowych pokażę 9 naturalnych przekąsek, które pobudzają produkcję kolagenu, wzmacniają stawy i przywracają siłę dłoniom i nogom. Nigdy wcześniej nie słyszałeś tego wyjaśnionego w ten sposób, a możesz zacząć już dziś. Jeśli również troszczysz się o swoje zdrowie, polub ten film, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Czy wiedziałeś, że zwykły kawałek czekolady może zrobić dla twojego ciała więcej niż wiele drogich suplementów? Tak, odpowiednia czekolada, gorzka o wysokiej zawartości kakao, to jeden z najpotężniejszych produktów dla osób po 60, które chcą poprawić krążenie, elastyczność skóry, a nawet siłę nóg. Badania przeprowadzone przez MDPI, Szwajcaria, w roku 2022 wykazały, że flawonole zawarte w kakao zwiększają produkcję tlenku azotu, który rozszerza naczynia krwionośne i poprawia przepływ krwi w miejscach, gdzie dociera ona z trudem, takich jak dłonie i stopy. Oznacza to mniej mrowienia, mniej uczucia osłabienia i więcej witalności. Sekret tkwi w szczegółach. Wybierz czekoladę o zawartości kakao od 70 do 85%. Rozpuść kostkę, wymieszaj z migdałami i kilkoma suszonymi żurawinami, a następnie włóż do lodówki. W ten sposób tworzysz funkcjonalną przekąskę, która zwalcza stany zapalne i pobudza organizm do produkcji kolagenu. Wyobraź sobie przyjemność delektowania się czekoladą i jednoczesna pomoc Twoim stawom i nerwom w regeneracji. To niemal prezent dla ciała. Badania opublikowane w Journal of Nutrition Stany Zjednoczone w roku 2023 potwierdzają, że regularne spożywanie gorzkiego kakao poprawia gęstość i elastyczność skóry u starszych kobiet, co wskazuje, że te same korzyści obejmują także wewnętrzne tkanki łączne. To piękno i zdrowie działające ramię w ramię. A teraz napisz w komentarzu jedno słowo – czekolada. Czy używasz w domu gorzkiej czekolady? A teraz porozmawiajmy o deserze, który przypomina dzieciństwo, a który współczesna nauka przywróciła do łask. Galaretka, czyli tradycyjna polska żelatyna, która może stać się pysznym lekarstwem.
Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet Illinois w Stanach Zjednoczonych w roku 2017 potwierdziło, że połączenie czystej żelatyny z witaminą C spożyte 30 do 60 minut przed lekką aktywnością fizyczną zwiększa produkcję kolagenu w organizmie nawet o 200%. Dzieje się tak, ponieważ witamina C aktywuje enzymy stabilizujące kolagen, podczas gdy żelatyna dostarcza aminokwasów potrzebnych do jego tworzenia. Przygotowanie jest proste. Rozpuść łyżkę żelatyny bez smaku w naturalnym soku z wiśni lub granatu, bez cukru i dodaj pokrojone czerwone owoce. Po kilku godzinach w lodówce masz przekąskę, która wzmacnia stawy, nawilża skórę i wspomaga regenerację mięśni. To ten rodzaj jedzenia, który nasze babcie już ceniły, a nauka teraz potwierdza twardymi danymi. Wyobraź sobie, że zaczynasz dzień od małej porcji takiej galaretki i dajesz swojemu ciału wszystko, czego potrzebuje, by pozostać elastyczne, silne i w ruchu. Mówiąc o tradycji, istnieje coś, co przetrwało pokolenia w Polsce i wciąż jest jednym z największych skarbów zdrowia. Rosół, domowy bulion gotowany na kościach kurczaka. Tym razem jednak przyjrzymy się mu oczami nauki. Badanie przeprowadzone przez Healthline Research w Wielkiej Brytanii, opublikowane w roku 2020, wykazało, że powolne, długotrwałe gotowanie kości od 6 do 8 godzin uwalnia glicynę, prolinę i inne aminokwasy niezbędne do wytwarzania kolagenu, który otacza nasze stawy i chroni nerwy. Ta zupa, spożywana w ilości pół filiżanki dziennie, pomaga zmniejszyć bóle stawów i uczucie sztywności. Warto jednak zrozumieć, rosół to nie cudowny lek, lecz potężny sprzymierzeniec. Badacze z National Institutes of Health w Stanach Zjednoczonych w roku 2019 podkreślają, że zawartość kolagenu może się różnić w zależności od rodzaju kości i czasu gotowania, ale wszystkie wyniki pokazują poprawę mobilności i regeneracji tkanek przy regularnym spożyciu. Dlatego, gdy w niedzielę przygotowujesz rosół, pamiętaj, to nie tylko rodzinna tradycja, to naturalny i bezpieczny sposób na odżywienie swoich stawów. A jeśli nadal pamiętasz zapach tej zupy unoszący się w domu, zostań ze mną, bo w następnym produkcie znajduje się witamina, która budzi fabrykę kolagenu. Witamina C to klucz, który uruchamia cały ten proces, a najlepszym sposobem, by ją wykorzystać, jest coś prostego i orzeźwiającego. Kostki pomarańczy z miętą i orzechami laskowymi. Uniwersytet w Helsinkach w Finlandii w roku 2022 Potwierdził, że witamina C jest niezbędnym kofaktorem enzymu o nazwie prolilhydroksylaza, który stabilizuje włókna kolagenu. Bez niej organizm nie jest w stanie wytworzyć nowego kolagenu, nawet jeśli ma dostępne aminokwasy. Dlatego włączenie świeżej pomarańczy z posiekaną miętą i garścią orzechów laskowych to jak danie ciału zielonego światła do regeneracji. Ta przekąska jest idealna dla osób, które czują poranną sztywność lub zmęczenie nóg. Orzechy laskowe dostarczają zdrowych tłuszczów i pomagają utrzymać stabilny poziom energii, a mięta orzeźwia i wspomaga trawienie. Dobrym pomysłem jest spożywanie tych kostek rano, gdy organizm najlepiej przyswaja składniki odżywcze. To lekkie, smaczne i przede wszystkim funkcjonalne połączenie. Teraz dochodzimy do klasyku kuchni polskiej, który ma większą moc leczniczą niż większość ludzi przypuszcza, sałatki z pomidorów z oliwą i bazylią. Pomidor jest jednym z najlepszych źródeł likopenu, naturalnego przeciwutleniacza, który chroni kolagen już obecny w organizmie, zapobiegając jego degradacji przez stany zapalne i wolne rodniki. Badania przeprowadzone przez Uniwersytet w Neapolu we Włoszech, opublikowane w roku 2021, wykazały, że likopen jest lepiej przyswajany, gdy pomidor jest lekko podgrzany i połączony z oliwą z oliwek z pierwszego tłoczenia. To połączenie poprawia elastyczność skóry i zmniejsza ogólnoustrojowe stany zapalne. W praktyce to proste. Pokrój dojrzałe pomidory, polej oliwą, dodaj świeże liście bazylii i jeśli chcesz, kilka plasterków mozzarelli lub kostki awokado. Oprócz tego, że jest pyszna, ta sałatka dostarcza przeciwutleniaczy wzmacniających naczynia krwionośne i tkanki. To lekki posiłek, idealny na obiad lub kolację, który przynosi coraz większe korzyści przy codziennym spożyciu. A gdybym ci powiedział, że zwykły kubek jogurtu może stać się naturalnym lekarstwem na starzenie się mięśni? Tak właśnie się dzieje, gdy połączymy naturalny jogurt z malinami lub czarną porzeczką. Jogurt jest źródłem wysokiej jakości białka, a owoce leśne są bogate w witaminę C i przeciwutleniacze. Badanie opublikowane przez Cambridge University Press w Wielkiej Brytanii w roku 2022 wykazało, że starsze osoby, które spożywały jogurt białkowy po spacerach, miały znaczący wzrost masy mięśniowej i siły w porównaniu z tymi, które go nie jadły. W Polsce mamy doskonałe naturalne jogurty i lokalne owoce pełne składników odżywczych. Wystarczy wymieszać garść świeżych malin i łyżkę posiekanych orzechów włoskich. Ten prosty krok pobudza produkcję kolagenu, wspomaga regenerację mięśni i chroni serce.
Jeśli cenisz wygodę, przygotuj wieczorem i zjedz rano. Smak i efekty są gwarantowane. W komentarzu napisz jedno słowo. Jogurt. Czy pijesz go codziennie? Mówiąc o owocach, jest taki, który wygląda niepozornie, ale jest prawdziwym naturalnym skarbem. Kiwi. Spożycie 2 lub 3 kiwi dziennie dostarcza więcej witaminy C niż większość ludzi zjada przez cały tydzień. Według badań Zespri Innovation Center z Nowej Zelandii, opublikowanych w roku 2023, kiwi zawiera ponad 80 mg witaminy C na 100 gramów, a także związki przeciwutleniające, które zmniejszają stany zapalne i wzmacniają odporność. To idealne połączenie, które codziennie aktywuje produkcję kolagenu. Pokrój dojrzałe kiwi, dodaj kilka orzechów i szczyptę cynamonu. Cynamon, według badaczy z Uniwersytetu Warszawskiego w roku 2021 poprawia wrażliwość na insulinę i metabolizm energetyczny, co jest kluczowe dla utrzymania witalności po sześćdziesiątce. Ta lekka przekąska przed krótkim spacerem wspomaga krążenie i dostarcza stabilnej energii. To niesamowite, jak natura potrafi zamknąć taką moc w czymś tak prostym, ale może wolisz bardziej tropikalny smak. Wtedy sięgnij po ananasa z orzechami lub dla tych, którzy wolą coś bardziej polskiego, jabłko z cynamonem i orzechami. Ananas jest bogaty w enzym zwany bromelainą, znany ze swoich właściwości przeciwzapalnych. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w São Paulo w Brazylii w roku 2024 wykazało, że bromelaina obniża markery zapalne, takie jak IL-6 i TNF-alfa, u starszych osób z łagodną chorobą zwyrodnieniową stawów. Oznacza to mniej sztywności i większy komfort ruchu. Jeśli jednak ananas jest poza sezonem, wersja z jabłkiem jest równie skuteczna. Błonnik, przeciwutleniacze i cynamon tworzą synergię, która stabilizuje poziom cukru we krwi i zmniejsza stany zapalne. Połączenie z orzechami dodaje magnez i zdrowe tłuszcze, niezbędne dla układu nerwowego. Te małe zmiany, zamiana słodyczy przemysłowych na owoce z orzechami, stopniowo przemieniają ciało. W komentarzu napisz jedno słowo – owoc. Który z nich lubisz najbardziej? Na koniec dochodzimy do przekąski, która działa jak naturalny nocny zabieg. Jogurt z żelatyną i miodem. To proste, ale naukowo potwierdzone połączenie. Żelatyna dostarcza aminokwasów glicyny i proliny, kluczowych do odbudowy kolagenu. Jogurt dostarcza łatwo przyswajalnego białka, a miód ma udowodnione właściwości regenerujące.
Naukowcy z Frontiers in Nutrition w Kanadzie w roku 2021 wykazali, że miód zawiera enzymy pobudzające regenerację tkanek i redukujące stres oksydacyjny podczas snu. Rozpuść łyżkę żelatyny w gorącej wodzie, wymieszaj z naturalnym jogurtem i dodaj łyżkę miodu. Wstaw do lodówki na 15 minut i zjedz przed snem. Podczas gdy ty odpoczywasz, ciało pracuje, regeneruje chrząstki, rozluźnia mięśnie i stabilizuje nastrój. To rodzaj troski, który nie obciąża portfela, a potrafi odmienić poranki. A jeśli dotarłeś aż tutaj, weź głęboki oddech i pomyśl, ile z tych drobnych zmian możesz wprowadzić już dziś. Dbanie o ciało po sześćdziesiątce to wybór, by żyć lepiej. Teraz, gdy wiesz, jak naturalnie aktywować kolagen, zostań z nami. Zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i jeśli dotarłeś do końca, napisz w komentarzu „Kocham zdrowe ciało”. A teraz przygotuj się, następny film cię zaskoczy. Masz ponad 60 lat? Jedz te 7 tanich i bogatych w białko produktów, by szybko zbudować masę mięśniową. Twoje ciało ci podziękuje. Do zobaczenia.